Dzień dobry, dzisiaj omówię dla Was zadanie buty z Akademii Programowania U M C S. W zadaniu musimy pomóc Jadwidze wybrać dwie pary butów, które kupi. Pary te muszą spełniać takie założenia, że w sklepie stoją one w tym samym rzędzie i sąsiadujących ze sobą kolumnach, bądź w tej samej kolumnie i sąsiadujących ze sobą rzędach. Każdą parę butów możemy opisać za pomocą liczby piękna, która jest wartością całkowitą dodatnią. Liczbę tą mm, możemy rozłożyć na czynniki pierwsze i zliczyć dla każdej pary, mm, jak wiele różnych dzielników pierwszych posiada jej liczba piękna. Jeżeli dwie pary sąsiadują ze sobą, na przykład te dwie siedem i dwadzieścia, mm, i ich liczby piękna, jedna z nich ma parzystą ilość dzielników pierwszych, a druga nieparzystą ilość różnych dzielników pierwszych, wtedy możemy wybrać te pary dla Jadwigi. Dla tych dwóch par butów, gdybyśmy chcieli rozłożyć ich liczby piękna na czynniki pierwsze, no to wyglądałoby to następująco. siedem jest liczbą pierwszą, więc nie trzeba jej rozkładać dalej. Natomiast dwadzieścia możemy zapisać jako dwa razy dwa razy pięć. Teraz widzimy, że ta para, liczba piękna tej pary posiada dokładnie jeden dzielnik pierwszy, natomiast liczba piękna tej pary posiada dwa różne od siebie dzielniki pierwsze, jest to dwa i pięć. To oznacza, że para siedem dwadzieścia spełnia warunki postawione przez Jadwigę w zadaniu. Pierwszym pomysłem, jak znaleźć poszukiwane buty, jest to, że możemy po prostu sprawdzać w każdym wierszu każde dwie pary, a potem w każdej kolumnie każde dwie pary. No ale z uwagi na to, że rozkład na czynniki pierwsze może być dosyć, dosyć kosztowny obliczeniowo, to rozwiązanie może być dosyć powolne. Aby znaleźć parę butów, która spełnia wcześniej wymienione warunki, możemy skorzystać z faktu, że pierwszy element w pierwszym wierszu posiada zawsze parzystą ilość różnych dzielników pierwszych, natomiast ostatni element w ostatnim wierszu zawsze posiada nieparzystą ilość różnych dzielników pierwszych.
Możemy teraz zauważyć, że mm, przechodząc przez całą tablicę, zaczynając w lewym górnym rogu i kończąc na prawym dolnym, mm, wykonując tylko przejścia w prawo i w dół, możemy otrzymać e, pewien ciąg elementów. Na przykład może to być dwadzieścia, jedenaście, osiem, trzynaście oraz dwa. To w tym ciągu na pewno znajduje się nasze szukane rozwiązanie. Wynika to z faktu, że zawsze jeżeli dwie pary sąsiadują ze sobą na tym ciągu, to sąsiadują one również ze sobą w tej tablicy. Kolejną rzeczą, którą możemy zauważyć, jest to, że jeżeli pierwszy element w tej tablicy spełnia warunek o parzystości ilości różnych dzielników pierwszych, oznaczmy ten fakt jedynką, natomiast ostatni nie spełnia tego warunku, oznaczmy to przez zero, to wśród elementów tej tablicy na pewno znajdują się dwa sąsiadujące ze sobą, wśród których jeden spełnia ten warunek, a drugi nie spełnia go. Teraz możemy przejść po wszystkich sąsiadujących ze sobą elementach i sprawdzić, czy dana para spełnia warunki, by mogła zostać wybrana dla Jadwigi. Możemy przejść po wszystkich parach w tej tablicy, jednak to rozwiązanie nie jest najoptymalniejsze i można zrobić to szybciej. Wzorcowe rozwiązanie wykorzystuje wyszukiwanie binarne do znalezienia pary, która jest odpowiedzią na nasz problem. Zauważmy, że szukając odpowiedzi w przedziale, który zaczyna się na początku tablicy i kończy na końcu tablicy, możemy sprawdzić, czy element środkowy spełnia warunek o parzystości ilości różnych dzielników pierwszych. osiem posiada jeden dzielnik pierwszy, jest to dwa, więc ten warunek nie jest spełniony. Teraz zauważmy, że przedział, który zaczyna się w dwudziestce i kończy na ósemce, spełnia dokładnie te same warunki, co przedział, który zaczynał się w dwudziestce i kończył na dwójce, więc nasze rozwiązanie na pewno znajduje się w tym przedziale pomiędzy dwudziestką a ósemką. I teraz rekurencyjnie możemy sprawdzać, ten podprzedział naszego początkowego przedziału. Środkowy element to jest jedenaście. jedenaście jest liczbą pierwszą, więc również nie spełnia warunku o parzystości ilości różnych dzielników pierwszych. Więc oznaczmy to przez zero. Teraz zostanie nam przedział złożony z dwóch elementów, z których jeden spełnia warunek o parzystości ilości różnych dzielników pierwszych, drugi nie spełnia tego warunku. I jest to nasze rozwiązanie. Teraz wystarczy wypisać e, współrzędne tych elementów w początkowej tablicy i tyle. Wybierając dowolną ścieżkę, która występuje na tej tablicy i zaczyna się w lewym górnym elemencie i kończy w prawym dolnym, będzie dobra, ponieważ znajduje się na niej nasze szukane rozwiązanie i dowolne rozwiązanie z tych, które istnieją, będzie mm, zaliczone. Życzę powodzenia w rozwiązywaniu tego zadania. Dziękuję za uwagę.